Adam Biegański po ważeniu PLMMA 79, witam.
Witam, witam.
No muszę przyznać właśnie, tak jak zacząłem z twoim poprzednikiem właśnie Łukaszem Klingerem, twoim rywalem, że takie emocje między wami były całkiem, całkiem. Powiedział Łukasz, że jakby to ty sprowokowałeś i naruszyłeś jego nietykalność osobistą. Czy to tak było według ciebie?
Nie, w żaden sposób, wiesz? W żaden sposób. Po prostu była blisko twarz, byliśmy blisko w twarzy w twarz, no i to tyle. W sumie nie było nic. Ja nie lubię żadnych tam szarpanin czy tego typu rzeczy. Będzie na pewno wojna jutro, a dzisiaj to nie ma znaczenia, co tam było, co się wydarzyło, także to akurat nie ma znaczenia. No.
Gdzie twój słynny topór?
Mam ze sobą, mam.
Na walce będzie.
Tak, będzie, oczywiście.
Mhm. Drugi raz w kategorii 93, czyli to jest generalnie kategoria, w której zamierzasz póki co kontynuować, tak?
Tak, oczywiście. No, nawet walcząc w kategorii 84 kg ważyłem jakieś 90, od 95 do 97 kg, więc to jest tak naprawdę kategoria półciężka.
Mhm.
Zaczynałem w tej kategorii też swoją karierę amatorską i cały czas w tej kategorii się biłem, tylko wtedy jeszcze byłem troszeczkę mniejszy, wiadomo, nie zbijałem za dużo do tej kategorii, bo ważyłem około 93 kg, 4. Poprzez ciężkie treningi, wiadomo, jak jemy, trzymamy dietę, robimy ciężkie treningi, no to nasz organizm też to pobiera, rośnie, rośniemy, tak? I w tej kategorii na pewno będzie mi lepiej, bo zbijanie wagi mnie tak nie męczy. I tak musiałem dzisiaj jeszcze dociąć jakiś tam kilogram rano, musiałem pójść na saunę. No a jak sobie przypomnę, co było w kategorii 84 kilo, to naprawdę tak jak było przed Karolem Linowskim, że już ja wiedziałem po prostu, że jakiś czas wcześniej też przez kontuzję i przez to wszystko wiedziałem, że będzie duży problem ze zbiciem kategorii, a jak wstałem w ten dzień, to już wiedziałem, że mogę zrobić tylko 80, może 5,5, że już po prostu chciałem zrobić ten limit, żeby walka się odbyła, bo do jakiejś tam, do jakiegoś limitu po prostu Karol nie ma nic do gadania, walka się i tak, i tak by odbyła, więc już celowałem w to, żeby ta walka po prostu była.
Pamiętam, pamiętam.
Wiedziałem, że nie będzie to walka o pas, bo nie zdołam zrobić tylu kilogramów.
A propos walki o pas, czy twoim zdaniem ten pojedynek jest jakimś takim eliminatorem? Masz byłego mistrza Łukasza Klingera, który miał pas PLMMA, także no taki powiem ci, i poza tym bardzo solidny rywal, tak? I były mistrz.
No tak, oglądałem jego walki, naprawdę jest solidny w każdej płaszczyźnie w sumie jest mocny. A czy to eliminator do pasa? Tak naprawdę nie skupiam się na tym, skupiam się na dniu jutrzejszym i to, co będzie jutro. Zamierzam, no wiadomo, pokonać go przed czasem, tak jak to jest zamierzane. Treningi były ciężkie, więc ja jestem o to spokojny, co tam będzie się działo.
A co by się wydarzyło, gdyby taki fantasy, powiedzmy, scenariusz, że twój kolega klubowy Paweł Zakrzewski wygrywa jutrzejszą walkę o pas, ty wygrywasz i chcą ciebie dać o pas?
No z Pawłem na pewno nie będę się bił. To my jesteśmy nie dość, że kolegami z klubu, to jesteśmy też na co dzień przyjaciółmi, bo tak i pomagamy sobie, on mi pomaga, ja jemu pomagam w różnych kwestiach, więc no walka z Pawłem jest wykluczona tutaj, na pewno.
Okej. Życzę w takim razie powodzenia jutro. Bardzo dziękuję i za powodzenia.
Dzięki bardzo.